Swoją możliwość. Co, mój zeszycik wojowania?
Już chyba ludzi...
Chciałeś zobaczyć?
Tak, pokaż ludziom zeszyt wojowania.
Nie. Troszeczkę, o tu pokaż ten gradient protonowy, jak wygląda. I tu jest taka myszka, ona się kręci.
Ale se rozrywa, ale rozrysował.
Ona się kręci i przekształca A D P na A T P i tak bez końca. Chyba że się je ziemniaki, wtedy jest odwrotnie, kręci się w drugą stronę i się rozpierdziela i pęka.
Niestety powiedział prawdę. Gdzie to te moje materiały są? Nic nie ma. A dobra, bez przygotowania powiem. Szanowni Państwo, moi drogi i moi drodzy, dzisiaj porozmawiamy sobie o sposobach na wydłużanie życia, ale i o takich sposobach, które pozwolą troszeczkę yy, spowolnić to starzenie. Na to samo wychodzi, trochę truizm, ale zaczynamy. Dzisiaj o moją młodość będzie wypytywał mnie mój stary, starusieńki brat.
Dobra, Rafał, to powiedz wszystkim zgromadzonym tutaj widzom, yy, dlaczego chciałbyś długo żyć?
Ja już swoje w życiu widziałem, bo ja mam trzydzieści lat już, <laughs> trzydzieści jeden nawet.
Jaki dziadek.
I powiem wam, że strasznie to szybko leci, ja jeszcze nic w życiu nie widziałem. Jak sobie pomyślę, że dwa razy tyle mogę przeżyć sześćdziesiąt lat i kopyrtnąć na przykład na zawał, to jest strasznie mało. Ja tak nie chcę, ja chcę żyć więcej, dlatego ja chcę przeżyć sto, sto dwadzieścia, sto czterdzieści i dopiero wtedy będę usatysfakcjonowany.
No a według aktualnego stanu wiedzy ile możemy żyć maksymalnie?
Eee, genetyka mówi, że około stu czterdziestu lat, więc wszystko jest możliwe dla mnie.
A do tej pory jaki próg osiągnęliśmy?
trzydzieści jeden i trzydzieści siedem? <laughs>
No a nie my akurat, ale inni ludzie. No tak w zasadzie sto dwadzieścia jest bardzo ciężko przekroczyć. No i zastanawiamy się teraz, z czym to może być związane i dlaczego akurat ty jesteś na diecie ketogenicznej, człowiek, któremu się marzy tak długo żyć, skoro ta dieta jest według niektórych tak szkodliwa.
No i tak przedwcześnie zabiera ludzi.
Może powiesz w takim razie coś e, na temat teorii starzenia się, bo to jest bardzo istotne, jest to esencją chyba tego kanału, bo jest kilka w zasadzie. Mamy na przykład, jest kilka teorii, na przykład teoria endokrynologiczna.
Kilka było, nie? Ze cztery, chyba pięć nawet. Niestety świat jest jeszcze dla człowieka na tyle nieodkryty, że no nie mamy pewności, iż któraś z tych teorii jest prawdziwa bądź nieprawdziwa na pewno. Przyjrzymy się jednak dzisiaj tym, które możemy w miarę ładnie wykluczyć na dzisiejszy stan wiedzy. Teoria endokrynologiczna. Jak wiecie, endokrynologia zajmuje się hormonami, czyli tym, co tam sobie po krwi w postaci na przykład testosteronu lata, czy tam innego progesteronu. Teoria ta mówi, że z czasem hormonów jest coraz mniej, więc jak człowiekowi brakuje na przykład wspomnianego wcześniej testosteronu, fik, człowiek umiera. E, teoretycznie możemy sobie wyobrazić, że przychodzi taki moment, w którym chłopu nagle odpadają takie wirtualne jaja i umiera. Ale coś tu się nie trzyma kupy, nie? Bo jeśli będziemy cofać się do tyłu i myśleć, co się stało przed odpadnięciem, no to trafimy na moment, w którym zadajemy sobie pytanie, dlaczego? Albo raczej, dlaczego akurat to? <laughs> I tego właśnie brakuje w tej teorii. Teoria telomerowa na przykład, która mówi nam, że proces starzenia z góry jest określony w genomie i choćbyśmy się zesrali, nic z tym nie zrobimy, bo genom tak mówi i po co się starać, nie? Jest także teoria zużycia komórek, czyli pokrótce, no. Komórka się starzeje, zaczyna się z niej sypać tynk, próchno, wapno i tak dalej. Ale dlaczego? Wielką niewiadomą jest tutaj to, że No dlaczego różne gatunki tak skrajnie różnią się tempem starzenia? No dlaczego taki żółw na przykład potrafi przeżyć nas kilkukrotnie, chociaż teoretycznie składamy się z podobnych rzeczy, w tym mitochondriów? Gdyby jeszcze działał na chloroplastach, no. Ciekawe, nie? Jest jeszcze teoria wolnych rodników, w której wszystkie te małe złe sukinsynki pochodzą z zewnątrz, z pożywienia i niszczą całe ciało. No tak, ale co wtedy na przykład z pozytywnym wpływem wolnych rodników, które niewątpliwie mają, gdy są na odpowiednim poziomie? Albo co z badaniem, w którym ochotnikom podawano ogromne, ogromne ilości przeciwutleniaczy, a i tak nie przedłużyło im to życia. I tym sposobem dochodzimy do najbardziej prawdopodobnej teorii, czyli teorii mitochondrialnej. Mitochondrium, czyli nasza podstawowa fabryka energetyczna, e, których w całym ciele mamy przeogromne ilości, zaczyna się starzeć. Tak, też poprzez wolne rodniki, tylko w tej teorii to mitochondria są źródłem wolnych rodników. Spłycając mocno ten dość złożony mechanizm, który poruszymy za chwilę, nasze organizmy produkują naprawdę wiele przeciwutleniaczy, które lepiej bądź gorzej radzą sobie z wolnymi rodnikami. Jeśli jakiś wolny rodnik nie zostanie przytępiony, atakuje mitochondrium, ale przede wszystkim jego D N A, które niestety nie posiada takiego systemu obronnego jak reszta. No i co? Jeśli uszkodzenia tego D N A powstają szybciej niż mitochondrium jest w stanie się zregenerować, niestety. Niestety.
Jeżeli będziemy stawiać pytanie dlaczego wystarczająco długo, okaże się, że większość tych teorii nie, nie zdaje testu przyczynowości.
Niestety, najważniejszy test, który chyba wymyślił Sokrates.
Tak, tak, to właśnie to. Dlatego będziemy.
Za czasów Sokratesa to było.
I to, i to, i właśnie, i w zasadzie można by powiedzieć, że jedną z najaktualniejszych, o ile nie na najaktualniejszą teorią jest.
Mitochondrialna teoria starzenia się.
I dlaczego akurat jesteś wyznawcą tej teorii?
Bo jest najbardziej logiczna, bo można ją wytłumaczyć biochemicznie w jakiś sposób i odpowiada mi to najbardziej.
<laughs>
<laughs> Sprawdźmy, na czym polega. Teraz przechodzimy do łańcucha oddechowego i poznajemy całą tę potencjalną magię starzenia się. Uwaga, bardzo, ale to bardzo uproszczę cały ten proces, bo, bo inaczej byłby to wykład, no nie wiem, naukowy, a nie po to też tu jesteśmy. Więc pomijamy cały cykl Krebsa, czyli to, co tam w tych mitochondriach wszystko się tam kręci, wiecie, i reasumując, w końcu wychodzą z tego cyklu dwa takie podstawowe nośniki, akceptory elektronów i prosto N A D H i F A D H dwa. Teraz zaczyna się cała kwintesencja tej teorii. Mamy coś takiego jak wewnętrzna błona mitochondrialna. Oto, na tej membranie istnieje taki kompleks, który nazywany jest syntazą A T P i możemy sobie wyobrazić go jako takiego, nie wiem, szychę ładnie ubranego i wykształconego, wiecie, on tam taki ładnie się wysławia i w ogóle, no ten taki, co to śmietankę spija zawsze na końcu. On sobie tylko protony z jednej strony na drugą przepycha i w sumie tutaj sobie gdzieś tam pływa to A T P. Ale to też teraz nie o tym, bo wcześniej na tej membranie są takie jeszcze oto kompleksy białkowe jeden, dwa, trzy i cztery. No tak chamsko nazwali numerami, jak to zawsze szeregowi pracownicy od brudnej roboty kończą. Ich zadanie jest niby proste, bo mają sobie po prostu podawać N A D H i F A D H, no tą cegiełkę taką, nie? Po drodze przekształcać je w energię, między innymi poprzez odłączanie protonów. No i wiecie, jak to pracownicy, oni się tam starają, żeby się żyło dobrze, żeby kierownik był zadowolony, ten tam na końcu co siedzi, i żeby wypłata była z premią. Ale no nie zawsze wychodzi, bo gdy człowiek żre jak świnia, to oni tam mają przesrane po prostu. Z pożywienia trafia tam za duża liczba tego wszystkiego. Za duża. Im więcej żremy, tym więcej z cyklu Krebsa wychodzi N A D H i F A D H dwa, stąd coraz ciężej tym kompleksom białkowym rozcinać energię chemiczną na w cudzysłowie mechaniczną. Gdzieś po drodze któryś kompleks się w końcu zapycha i tym więcej protonów po prostu sobie odpada gdzieś tam, niekoniecznie gdzie trzeba, no. A jak to wolny rodnik, kawaler bez zajęcia, no szuka se czegoś, co by mógł zepsuć i niekoniecznie jest to podpalanie papierosków w kiblu, tylko na przykład atakowanie D N A mitochondrium, uszkadzając je i upośledzając. Za chwilę cała taka fabryka starzeje się, nie potrafi wytwarzać już energii tak dobrze jak reszta kolegów i odchodzi na spektakularną emeryturę. Jaki z tego wniosek? W komórce jest coraz mniej zdrowych mitochondriów, stąd mamy coraz mniejsze możliwości wytwarzania energii, aż cała komórka musi popełnić samobójstwo, bo jest bezużyteczna, a w naszych organizmach nie ma litości, niestety nie ma żadnego socjalu, nie ma żadnych dopłat, po prostu przychodzi zlecenia i taki jest smutny jej koniec. To dlatego w wieku sześćdziesięciu lat, jeśli całe życie żarliśmy syfiaste jedzenie ponad miarę, już większość naszych mitochondriów jest starych lub zgnitych, nie mamy ochoty nawet podnosić się z kanapy i umieramy po prostu, no. Tak orzecze ta teoria.
A jeżeli, Rafał, w takim razie miałbyś jakieś naukowe dowody na to, czy da się przedłużyć maksymalną długość życia, to były jakieś takie przeprowadzane, czy nie były?
Ależ oczywiście, że mam.
W dwa tysiące czternastym roku zostało zakończone dwudziestopięcioletnie badanie na makakach królewskich. Wcześniej były takie różne, obejmowały gryzonie, ptaki, owady, gry i takie tam, no nie?
Mhm. Czekaj, to ci przerwę. Poparciem tej teorii jest bardzo ważne badanie, w którym to różnym zwierzątkom, w tym małpkom, które w dziewięćdziesięciu dziewięciu i ośmiu procentach są genetycznie podobne do ludzi, odciągnięcie jedzenia od gęby może wydłużyć życie nawet o sześćdziesiąt procent. Coś wspaniałego.
Jedyne, które przesunęło tak zwaną maksymalną granicę życia.
Czyli wychodzi na to, że tak naprawdę restrykcje kaloryczne wydłużają życie, no.
Tak, maksymalną długość życia.
Wydłużają życie.
Jedyne badanie, które potrafiło przedłużyć tą granicę, przesunąć.
Czyli, im, czyli logicznie, może nie logicznie, łopatologicznie mówiąc w takim razie, im mniej wkładamy do mordy, tym dłużej żyjemy, tak?
ZUS to na pewno nie wyobraża tyle żyć.
Moi drodzy, podsumowując więc to badanie oraz te poprzednie na drożdżach, na świniach, nie, na świniach nie było, <laughs> ale no na małpach i innych takich y, malutkich organizmach. Co z tego wynika? Oznacza to dla nas to, że im więcej jemy, tym więcej dostarczamy do łańcucha oddechowego elektronów. Im więcej elektronów, tym y, któryś z tych szczebli tak naprawdę może się nam zapchać tymi elektronami. Co robi z tym organizm? To robi, że no jednak y, no coś musi z tym zrobić, więc to wylatuje w postaci wolnych rodników i kończymy tak jak kończymy, czyli zaczynają się stany zapalne i wszelkiego rodzaju choroby, a przynajmniej tak mówi ta teoria. Jest jeden wniosek, bardzo prawdopodobny, że im więcej wolnych rodników w organizmie, tym więcej chorób i szybsza śmierć.
A my nie chcemy szybszej śmierci.
To, co teraz my tak naprawdę mówimy, to są no, teorie. Myślimy sobie, gdzieś tam latamy w chmurach i podsumowujemy te skrawki informacji z różnych badań, żeby coś z tego wyciągnąć. Gdybyśmy już powiedzieli, że my wszystko wiemy i tak róbcie, to byśmy byli idiotami, bo ten, co wie wszystko, to jest po prostu idiotą, tak podsumowując.
No dobra, dobra, Rafał, to już mamy to w zasadzie wyjaśnione. A co ma z tym wspólnego dieta ketogeniczna?
Dieta ketogeniczna imituje tak naprawdę stan postu, czyli to, co pobudza tak naprawdę ketogenezę. No wiadomo, że w poście mamy więcej ketonów we krwi, a o to nam chodzi, bo nawet jak macie restrykcje kaloryczne tak naprawdę, no to te ketony jednak się w końcu wytworzą. Jednakże istnieją dowody na to, że kwas beta-hydroksymasłowy, czyli nasze popularne B H B, które krąży nam w żyłach, nasza jednostka tak naprawdę energetyczna, no ketony w skrócie, te z których możemy korzystać, mają zdrowotny wpływ na nasze organizmy.
Mhm. I na redukcję wolnych rodników. I tutaj w tym momencie właśnie mamy wspólny mianownik między dietą ketogeniczną a restrykcjami kalorycznymi.
Tak.
Zarówno restrykcje kaloryczne wiążą się nierozerwalnie z produkcją ciał ketonowych i dieta ketogeniczna tak samo wiąże się z produkcją ciał ketonowych. W dodatku właśnie B H B ma korzystny wpływ na zdrowie.
Może też dlatego w Stanach Zjednoczonych produkuje się nawet lecznicze B H B, które podaje się pacjentom, żeby wydłużyć życie i zmniejszyć stany zapalne, poprawić samopoczucie, w ogóle wszystko to robi tak naprawdę. Tylko u nas nadal jest to y, powiązane tak naprawdę z kwasicą ketonową i ze śmiercią.
I zawałem. Można powiedzieć śmiało, że dieta ketogeniczna po prostu daje efekt restrykcji kalorycznych bez restrykcji kalorycznych. I teraz powiem, i teraz jeszcze tak, bo jeżeli wprowadzamy restrykcje kaloryczne, co też jest przedmiotem badań, ale, ale bardzo jest już obiecujące, że na przykład posty okresowe mogą zastąpić nam restrykcje kaloryczne. Przy jakiej diecie się najlepiej znosi i są naj, najprostsze do utrzymania posty okresowe?
Czy ty mi, Piotrek, zadajesz teraz pytanie?
<laughs>
Wydaje mi się, że na diecie takiej, która normuje hormon głodu, leptynę, hormon sytości, grelinę, na odwrót pomyliłem się, przepraszam, ale już nie będziemy tego wyjaśniać, więc będzie to dieta z dobrym jakościowo tłuszczem na wysokim poziomie, nie na czterdzieści pięćdziesiąt gramów dziennie, a jednak na sto i więcej, o dobrym, gęstym pożywieniu, takim, które spełnia nasze wszystkie dzienne zapotrzebowania, w to wszystko, co tak naprawdę pozwala nam dobrze funkcjonować w świecie. Czyżby to była dieta ketogeniczna, ta, na której jestem? Ja zawsze mówiłem, że tak.
Aha, o gęstości odżywczej powiedziałeś, ale powiesz jedno, jest jeszcze jeden element. Restrykcje kaloryczne przynoszą efekt wtedy, kiedy zapewnimy wszystkie niezbędne witaminy i minerały.
Jeśli mówimy właśnie o restrykcjach kalorycznych, to nie zapomnijmy, że y, jeśli zjemy pięćset kilokalorii z cukru, to będzie to równoznaczne na przykład z pełnowartościowym posiłkiem złożonym gdzieś tam z jaj, ze szpinaku, z dobrej jakości na przykład oliwą, czy tam innym tłuszczu, nawet kokosowym i tak dalej, bo w cukrze nie ma nic. W cukrze nie ma nic.
Jednakowoż w tamtym jedzeniu coś tam jest. Więc tak jak Piotrek wspomniał, warto jednak jeść gęsto odżywczo, bo inaczej gówno ci to da, to ograniczenie kalorii.
Tylko wtedy to się uda.
Tak, tylko wtedy to się uda, tylko wtedy dostaniecie tak naprawdę profity z restrykcji kalorycznych, będziecie wtedy dłużej żyć, bo jak będziecie żreć cukier niestety, to nic to nie da.
I że tak teraz zapytam, dlaczego niby dieta keto ma być dobra w tym przypadku?
Bo na diecie keto jemy tylko gęste odżywczo produkty.
Jajko, podroby, orzechy i zielone warzywa, te najlepsze. Chociaż na naszej diecie wybieramy tylko creme de la creme i tylko w ten sposób można ograniczyć e, kalorie. Eee, jeszcze dwa.
Piotrek, dużo jeszcze tych pytań.
<laughs> Wiesz, że istnieje coś takiego jak właśnie paradoks sportowca
Więcej pytań. Tak, istnieje coś takiego, bo cały czas im więcej oddychamy, tym e, więcej potrzebujemy tlenu, a im więcej tlenu, tym tak naprawdę więcej wolnych rodników.
i więcej stanów zapalnych. E, jesteś zwolennikiem aktywności fizycznej. Czy to, to też ma jakiś związek z maksymalną długością życia?
Ale rzeczywiście i to ogromny. Jeśli teraz chodzi o sport, to będziemy mówić o, mm, o tlenie.
Ćwiczenie fizyczne to jest stres oksydacy- oksydacyjny, tak na dobrą sprawę.
Dodatkowo zwiększa nam tak naprawdę wydatek energetyczny, będziemy mieć kolejny profit, tak? Kolejny tak naprawdę filar dokładamy, już chyba trzeci czy który, yy, który właśnie daje nam kolejną korzyść yy,
W jakiś sposób łączy się z restrykcjami kalorycznymi. A czy do tego wszystkiego na przykład, bo nawet widzę za twoją głową jest książka Tlenowa Przewaga. <laughs> Może ma to...
obok umysłu doskonałego.
Ma... <laughs> Może ma to jakiś związek też yy, z dłuższym życiem.
Ależ oczywiście, tak jak powiedzieliśmy przedtem, przed chwilą o tym paradoksie sportowca, no jest to jakiś, jakiś tam paradoks jednak, nigdy nic w nadmiarze nie było dobre. Tak samo jest z oddychaniem. Gdybyśmy e, tak naprawdę siedzieli i robili tak <coughs> i nic nie zrobili z tym, to tak naprawdę przyspieszalibyśmy tylko śmierć. Dlaczego? Bo tlen w nadmiarze to wolne rodniki, tak? Dlatego też istnieje tyle badań na to, że mężczyźni, którzy żyją w Rzeszowie, tak jak ja na przykład, żyją najdłużej w Polsce. Dlaczego tak jest? Żyjemy umiarkowanie wysoko, oczywiście ten, ten czynnik akurat nie zależy tylko od tego, że wysoko, ale w Rzeszowie mamy bardzo rzadkie i czyste powietrze. Stąd my, mężczyźni, żyjemy tutaj najdłużej. No i tak, no chyba więcej nie będę tutaj dodawał akurat do tego, bo
Możesz powiedzieć na przykład, bo ludzie na przykład często zwracają uwagę, a czego ten, ten kocur na treningach przez nos oddycha?
dokładnie właśnie dlatego. I świetnym uzupełnieniem tego, o czym mówię, jest tlenowa przewaga, czyli e, tak naprawdę sposób oddychania, którym kieruję się na co dzień w życiu.
I który obserwujemy w przyrodzie.
Na... Wychodzi na to, że gdzieś w restrykcjach kalorycznych jest ten złoty środek, którego szukamy. E, czy są, są to same restrykcje kaloryczne? Wątpię.
Można dokładać właśnie cegiełki, można do restrykcji kalorycznej dołożyć dietę ketogeniczną, dołożyć sport, dołożyć zmniejszoną ilość tlenu.
I co to wszystko dla nas oznacza? No niby yy, mniejszą ilość wolnych rodników, ale czy to jest prawda? Wygląda na to, że tak, ale poczekajmy.
Dowiemy się, jak będziesz miał sto pięćdziesiąt lat.
To czy da się jeszcze to jakoś wydłużyć? <laughs>
<laughs> <laughs> Więcej na te, więcej na, na te tematy.
Chyba, moi drodzy.
W bardzo mądrej literaturze yy, o rzeczach, z którymi się nie da dyskutować, bo z chemią się dyskutować za bardzo nie da. A może na koniec jeszcze taką perełkę damy. Yy, najczęściej, yy, bardzo często ja na przykład spotykam w internecie i to, co jest zatrważające u ludzi wykształconych i uważających się za wszystko wiedzących, bo ja sobie taki najgorzej, no, no, no.
Jaką? Mhm. Czyli najgorzej, Piotrek. Najgorzej.
Taki argument jest podnoszony przeciwko diecie ketogenicznej, jakoby ona miała prowadzić do zawału serca i tym podobnym, prawda? I ten argument brzmi tak.
Tak.
Czyli co? Towarzystwo Polskie Kardiologiczne się myli? Ha, ha, ha.
To jest ten najgorszy.
Straszny argument, bo, bo ja powiem zaraz, bo ten argument, bo można go odwrócić.
Nie wiem na co.
Czyli co? Polskie Towarzystwo Kardiologiczne jest nieomylne? Najwyraźniej tak, dlatego człowieka istnieją nieomylne rzeczy.
Przede wszystkim ja bym teraz zadał pytanie też, czyli co? Towarzystwo kardiologiczne radzi sobie z zawałami?
Wie już wszystko.
Ma na to sposób?
Ja tylko przypomnę, że na przykład amerykańskie Stowarzyszenie Kardiologiczne już zmieniło zalecenia co do jajek. Więc tutaj nie róbmy takiego cyrku.
Tak.
Jak można zarzucać, bo to równie dobrze powiedzieć, że to są właściwe zalecenia, to tak jakby powiedzieć, że wszystko już wiemy w tym temacie.
Ale co, Piotrek, możemy się cofnąć dwa tysiące lat e, wstecz, może nawet trochę więcej i powiedzieć, czyli co, nasz szaman wioskowy się myli?
<laughs> No to podobnie właśnie wygląda, tak.
Dobra, moi drodzy, wydaje mi się, że wszystko powiedzieliśmy. Jeśli nie dopowiedzieliśmy, to nawet dobrze, bo będziecie zaciekawieni i będziecie szukać informacji gdzie indziej, może nawet u innego szarlatana. Więcej informacji znajdziecie w szarlatańskiej książce pana Lino.
No to nie jest szarlatańska książka za bardzo, tak?
Mądrym teoria? Szarlatan straszny jest, co ty gadasz, chłopie?
O, to dobra, tak? O cholera.
Szarlatanem jest takim. Oraz u innego pana doktora, który też jest szarlatanem. Wydaje mi się, że to są takie najbardziej mm, złożone książki i przede wszystkim przystępne, e, nie tylko naukowo, ale i właśnie w ten sposób e, możecie odebrać, że coś z nich zrozumiecie. Natomiast na dzisiaj to tyle chyba. Wydaje mi się, że koniec. Dzięki, że byliście z nami w tym odcinku. Dzięki, że wytrzymaliście e, pytania wszystkie Pioterowe, e, które były bardzo trudne dla mnie i musiałem naprawdę przypomnieć sobie wiedzę, żeby na nie odpowiedzieć, bo e, niezależnie na jakiej diecie jesteście, pamiętajcie, że czasem se można zapomnieć, nie jest to y, wstyd żaden. <laughs>
Na pewno nie jest to jakaś miażdżyca?
Wyłącz to. Do następnego odcinka. Gdzie łapami już tam? Co ci tak trzęsie rękami, Piotrek, to nie Parkinson jest.
<laughs> Ja nie wiem, nie, mo- nie mogę wstać, Rafał, nie wiem co się dzieje.
Tyle. Czekaj, ja ci podniosę.
Nie mogę wstać do cholery.
Zarąbista końcówka. Dodatkowy, czyli zeszyt wojowania Piotera.
Akurat nie jest to.
Piotr, Piotr bardzo lubi wojować. On wam się wydaje, że jest takim spokojnym człowiekiem, ale on tu już robi zeszyt wojowania tak zwany i no to, co ja bym chciał puszczać, to co Piotr powie na filmach, to to by nic nie było, bo by YouTube zablokował.
To odnosimy.
Ludzie chcieliby zobaczyć twoją twarz, Piotrek, znowu troszeczkę.
Raz już widzieli.
Chcesz im pokazać, czy dzisiaj nie już?
Tak.
<laughs> Było chwilę. Czy jeszcze nie?
Czy taka jest... O, czekaj, bo Wiktoria wychodzi z kibla.
No.
No jeszcze była moja własna teoria autorska, ale to trzeba być wystarczająco chytrym. Na tyle chytrym, yy, żyjesz tak długo, aż nie odbierzesz wszystkiego z zusu, co wpłaciłeś. To jest, jest bardzo istotne, tak.
Czyli poziom chytrości wy, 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 wyznacza to, ile będziesz żył.
Tak, bo człowiek wpłaca całe życie i potem naprawdę długo trzeba żyć, żeby to odebrać wszystko.